Ukryty cukier prosty w produktach to jest zmora naszych czasów. Z jednej strony poprawia on smak wielu produktów, no i przez to chętniej po nie sięgamy, ale z drugiej powoduje, że takie produkty dostarczają nam więcej kalorii niż powinny oraz przez swój smak w pewien sposób nas od siebie uzależniają. Warto wiedzieć, w czym jest ukryty dodany cukier prosty. Dlatego przygotowałem dzisiaj listę 8 zaskakujących produktów, które jemy na co dzień i które zawierają właśnie dodany cukier prosty. Moi drodzy, napiszcie w komentarzu, który produkt Was zaskoczył najbardziej. Jeśli żaden Was nie zaskoczył, to też napiszcie, bo ja to bardzo szanuję. Numer 1. Sushi. Nie każdy pewnie wie, ale przygotowując ryż do sushi dodaje się cukier prosty. Gdzieś znalazłem takie proporcje, że na 250 gramów ryżu dodaje się 2 łyżki cukru, czyli około 26 gramów. To jest strasznie dużo, dlatego sushi warto traktować bardzo ostrożnie, jeśli dbamy o poziom cukru i insuliny. To, co ja polecam Wam wybierać, jeśli chodzi o sushi, to takie w wersji bez ryżu. Ja zazwyczaj wybieram sashimi roll, ponieważ to są rolki, które właśnie nie mają ryżu. Polecam. Numer 2. Paluszki. Paluszki, jak pewnie każdy wie, no to jest słona przekąska, nie? Często o smaku sera, ziół i tak dalej. Nie każdy jednak wie, że to jest przekąska, która bardzo często w swoim składzie zawiera znaczące ilości dodanego cukru. Kilka przykładów. Paluszki Lajkonik. W składzie mamy jęczmienny ekstrakt słodowy, który zawiera przede wszystkim cukier prosty, dlatego w 100 gramach paluszków mamy prawie łyżeczkę cukru. Paluszki beskidzkie. W składzie mamy cukier i syrop glukozowy. W 100 gramach mamy łyżeczkę cukru prostego. Paluszki Lubella. W składzie mamy cukier, a w 100 gramach jest go aż 5 gramów. Poza tym warto wiedzieć, szczególnie kiedy chorujecie na cukrzycę, a szczególnie kiedy, tak jak ja, macie cukrzycę typu pierwszego i generalnie liczycie się z każdym źródłem węglowodanów, że paluszki poza cukrem prostym zawierają też węglowodany tak zwane złożone, których jest aż około 70 gramów na 100. To jest niezwykle dużo, to jest więcej niż w chlebie, w kaszy czy ziemniakach. Po takiej przekąsce większość z nas odnotuje gwałtowny wzrost poziomu cukru. Numer 3. Krakersy. Krakersy to jest kolejna słona przekąska, którą tak naprawdę nie każdy z nas kojarzy z cukrem prostym. A ma go i jest to cukier oczywiście dodany w procesie produkcji. Kilka przykładów. Krakersy Lajkonik to 6 gramów cukru prostego na 100. Krakersy beskidzkie z takim misiem to jest natomiast 8 gramów cukru prostego na 100. Krakersy Oven Baked to jest aż 15 gramów cukru prostego na 100. Numer 4. Chipsy.
Kończąc już temat słonych przekąsek, no to muszę oczywiście wspomnieć o chipsach, które, wyobraźcie sobie, też dość często mają dodany cukier prosty. Przykłady. Crunchips pieczone żeberka 2,6 g cukru na 100. Lejsy paprykowe 2,2 g cukru na 100. Tutaj też muszę dodać, że chipsy są bardzo poważnym źródłem węglowodanów ogółem, nie tylko cukrów prostych. Mają ich zazwyczaj około 50-60 gramów na 100, więc również jest to jedna z gorszych przekąsek dla osób z cukrzycą, pomimo że przecież słodkie nie są. No i myślę, że właśnie z tego powodu nagrywam ten film, żeby pokazać coś z pozoru oczywistego, ale jak widzę w internecie, niestety wciąż nie dla każdego. Piąte, musztarda. O tym, że ketchup to jest poważne źródło cukru prostego, to już chyba każdy wie. Sam mówiłem o tym kilka razy. Podobnym produktem ze sporą ilością cukru jest musztarda. Zazwyczaj ona ma w składzie po prostu cukier albo na przykład miód. Przykłady. Kamis musztarda delikatesowa 9,5 g cukru na 100. Develey musztarda miodowa 18 g cukru na 100. Roleski musztarda sarepska to jest 16 g cukru prostego na 100. Szóste. Mięso w gotowej marynacie. Moi drodzy, mamy teraz oczywiście sezon grillowy i bardzo popularne w marketach jest mięso w gotowej marynacie. Karkówka, sznycel czy filety z kurczaka. Tak jak mięso na grillu fajnie jest czasami zrobić, tak korzystanie z tych gotowców za dobre nie jest. Właśnie przez obecność w nich dodanego cukru. On tam jest niepotrzebny. Lepiej taką marynatę przygotować sobie samodzielnie w domu. Siódme, gotowe sosy. Wiele osób idzie niestety na łatwiznę, robiąc takie potrawy jak spaghetti, leczo czy też dania azjatyckie i korzysta przy tym z gotowych sosów ze słoika, których jest spory wybór w sklepach. Wiele z nich niestety ma fatalny skład i dodany cukier prosty. Kilka przykładów. Łowicz sos spaghetti 12 g cukru na 100. Culineo sos spaghetti 7 g cukru prostego na 100. Sos teriyaki od Blue Dragon to jest natomiast aż 21 g cukru prostego. Heinz fasolka w sosie pomidorowym to jest około 5 g dodanego cukru prostego. Ósme, wody smakowe. Wody smakowe to jest jeden z produktów, który mnie osobiście w ostatnich latach najmocniej irytuje. No bo pod przykrywką picia wody, do czego zachęcam, dorzuca nam się niestety do diety niepotrzebny cukier prosty. Kilka przykładów. Żywiec zdrój cytrynowy to jest prawie 5 gramów cukru prostego na 100 ml.
Kubuś Water malinowy to 3 gramy cukru na 100. Ten produkt mnie szczególnie boli, no bo to, jak wiecie, jest produkt niestety skierowany do dzieci. Moi drodzy, produktów jak te, które dzisiaj wymieniłem, jest oczywiście na rynku więcej. Jeśli chcecie zadbać o swój poziom cukru, poziom insuliny oraz o swoją wagę, no to powinniście przykładać wagę do składu produktów. W nich, jeśli widzicie pozycje takie jak cukier, miód, syrop glukozowy, syrop glukozowo-fruktozowy, słód jęczmienny czy maltodekstryny, to wiedzcie, że został tam w procesie produkcji dodany cukier prosty. Są jednak takie produkty, w których w składzie nie znajdziecie cukru ani jego zamienników, a mimo to w tabeli wartości odżywczych zobaczycie, że zawiera cukry. Co to oznacza? To oznacza, że składniki, z których powstał dany produkt, naturalnie zawierają cukry proste i nikt tam nie musiał ich dodawać. Mam na to kilka przykładów. Mleko. Ono naturalnie ma w swoim składzie cukry, jest ich około 5 gramów na 100 ml. Masło orzechowe to jest natomiast około 6 gramów cukru na 100, no bo przecież orzechy same w sobie zawierają odrobinę cukrów prostych. Sok pomidorowy to jest około 3 gramów cukru prostego na 100. Moi drodzy, teraz na koniec możecie napisać w komentarzu, który produkt Was zaskoczył. No a może wiedzieliście o każdym z nich, że zawiera sporo ukrytego dodanego cukru. Mam nadzieję, że tym filmem pomogłem chociaż części z Was podchodzić bardziej świadomie do wybierania produktów do swojej diety, no bo przecież w zdrowym odżywianiu właśnie o to chodzi. O tą świadomość. Na dzisiaj z mojej strony to już będzie wszystko, więc dziękuję Wam bardzo serdecznie za uwagę. Możecie odwdzięczyć mi się zostawiając łapkę w górę pod tym filmem i zasubskrybować mój kanał, jeżeli jesteście na nim nowi. Dziękuję bardzo, życzę Wam jak zawsze dobrych cukrów. Trzymajcie się ciepło. Cześć!